Wiecie, co w Szwajcarii robi się na lekcjach techniki? Ja Wam to muszę pokazać. Słuchajcie, przychodzi ostatnio mój syn w czarnych spodniach i mówi tak: ładne mam spodnie. Ja mówię, przecież to są nie twoje spodnie, dziecko, komu spodnie zabrałeś? A on do mnie mówi, że to są jego spodnie i on je uszył na technice. Słuchajcie, spodnie, pokażę Wam te spodnie. One nawet znaczek mają. Czy Wy to widzicie? Najlepsze jest to, że jak ja mu kupuję spodnie, to zawsze są za długie, za krótkie, za szerokie, za wąskie, zawsze jest coś z nimi nie tak. A te, które sobie sam uszył, są idealne. Ale to jeszcze nie wszystko, bo na lekcji techniki szyją też gigantyczne poduchy. Ja to przydźwigałam, żeby Wam pokazać. Czy Wy to widzicie? To jest idealna poducha na zimowe wieczory. Kładziesz ją na podłodze, rozkładasz się w środku, kawka, książeczka. Pokażę Wam coś jeszcze. Tak, tak. To też zrobili w szkole. To znaczy te dynie nie. Wypalili. W ogóle ona ma tutaj, nie wiem, czy to widać, ale ona ma wzorki, słuchajcie. I te wzorki są jak płatki śniegu. Jest w ogóle super na słodycze, na owoce. Rewelacyjne. To jest w ogóle kolor, mi się bardzo podoba. I takich rzeczy w domu mamy kilkadziesiąt. Ja bym Wam tak mogła pokazywać i pokazywać i pokazywać. Oni to wszystko robią na lekcjach techniki w szwajcarskiej szkole podstawowej. A ja to wszystko później dostaję w prezencie.